Witam was z tej strony Janek Popi i zapraszam, to jest taki odcinek, żeby zaprosić was na stronę internetową, tak jak tutaj widzicie. Janek Popi, tak, tutaj macie logowanie, tu to jestem na swoim głównym, dobra, profilu. Ale dobra, tutaj będziecie mieli zaloguj, czekaj, wyloguj się, o tak zrobię. Tutaj będziecie mieli, o, jest zaloguj się, zarejestruj się i jest oczywiście. Tu jak będzie zarejestruj się, no to widzicie, jak jest przez Face'a, Google+, Twitter, Facebook i przez taką jeszcze jedną do używania. Tutaj będę miał, tutaj są użytkownicy, razem na stronie ile osób jest, gości itp., co tu dalej, kalendarz, no logowanie oczywiście, informacje o stronie, to jest w trakcie robienia wszystko, więc jak już chcecie, możecie się logować, wszystko, blog jest gotowy, forum jest w trakcie robienia, no i fotoalbum, no to będzie robione. I strona jest tak szczerze po angielsku, ale możecie zawsze wziąć sobie tłumacza i to przetłumaczyć. Bo robiłem trochę na złym programie i tam takie tam te wyszły. Na pewnej stronce robiłem stronę i tak wyszło, ale jak na razie strona mi się podoba, więc zapraszam was pisać, ja będę na wszystko odpowiadał, na wszystkie pytania, wszystkie inne rzeczy, więc serdecznie zapraszam. A co do odcinków, to już niedługo będą, może nawet będzie z Assassin's Creed 1. Creed, o matko, jak to się mówi. Dobra, nieważne. Może będzie z Assassina jedynki jeszcze, nie wiem, się zobaczy. I no co innego, zapraszam was serdecznie. Strona jest taka, jak widzicie, raczej się tu nic nie będzie zmieniać. Może kiedyś indziej zmienię. Ale to tyle, ja się z wami żegnam, jak na razie pozdrawiam, hej, pa.